Witam. Temat sztucznej inteligencji jest ostatnio modny i tak się zastanawiam, czy ja już nie napisałem takiego programu. W roku 2019 w Świat Radio pojawił się mój artykuł o dekoderze alfabetu Morse'a. Wcześniej, gdy szukałem materiałów na ten temat, rozwiązania były banalne. One z góry zakładały jakieś tam kryteria czasowe trwania kropki, kreski, odstępu między znakami itd. W moim programie jest inaczej. Otóż w moim przypadku program się uczy tempa nadawania nadawcy. Sam próbuje określić czas trwania kropki, kreski. Początkowo oczywiście zakłada pewne wartości, ale z każdym przychodzącym znakiem próbuje się nauczyć, jakie dana osoba czy nadajnik robi czasy przerwy między znakami, między kropkami, kreskami, czy między literami. Ile u niego trwa kreska, ile trwa kropka. Tu pokażę parę ekranów. Jest taki w miarę dobrze widoczny. Tu program oczywiście zawiera funkcję wysyłającą. Tekst, który wpiszemy, wysyła to jako, może sterować nadajnikiem, kluczować nadajnik, generując kropki, kreski. I do prób takich pokazowych używałem tego, powiedzmy, automatycznego generowania tych znaków, ponieważ moje umiejętności są dość słabe, ale jak poćwiczyłem trochę, to program nie miał problemu, żeby po kilku znakach nauczyć się mojego tempa i wyświetlać, poprawnie dekodować moje ułomne znaki alfabetu Morse'a. Tu na ekranie mamy informację, jak prezentowane są takie, powiedzmy, znaki specjalne.
A tu ekran dekodowania. Jak widzicie, na początku mamy znaki zapytania. Ja może powiększę ten fragment. No i tu widzimy, że ma problemy. Tu już coś zaczyna rozpoznawać i od tego momentu już, jak widać, poprawnie dekoduje. Tu liczy sobie czasy tych kresek, średnie czasy kresek, kropek i tak dalej. Program łatwo wgrać na płytkie, bo nie potrzeba nawet programatora, bo Nucleo, K-Nucleo ma taki programator i nawet nie musimy instalować softu jakichś tam programatorów, tam CubeProgrammer czy tam ST-Link Utility, tylko kopiujemy na urządzenie DFU. Tu też jest pokazane jakieś tam etapy tego dekodowania. W necie jest kilka filmów. One są niestety bez dźwięku, więc tak powiedzmy nie bardzo wiadomo, o co chodzi, ale w połączeniu z artykułem to już jakiś tam sens jest. Tu sobie te filmy mają charakterystyczne nazwy, bez problemu znajdziecie w YouTubie. No ten to praktycznie nic nie pokazuje. I mam zamiar w tomie drugim w dziale tych gotowych projektów umieścić cały kod programu. No może nie będę omawiał całego, jak funkcjonuje, tylko kluczowe jakieś fragmenty. Druga rzecz, że ja muszę sobie przypomnieć, jak to wszystko działa. No i na pewno będą nowe filmy z lepszą jakością, bo to jak widać ciężko to jest odczytać. Lepiej w tym momencie posłużyć się po prostu terminalem. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się ten projekt podoba. Jeśli będzie duże zainteresowanie, to pojawi się szybciej niż tak jak pierwotnie zakładam w drugim tomie, tam dopiero na etapie wyświetlaczy kolorowych, ale mogę na Waszą prośbę to zmienić i szybciej zobaczycie. No i właśnie teraz nie wiem, czy nazwać można ten program sztuczną inteligencją. On sam z siebie niczego się nie uczy. To ja mu dałem algorytmy, według których uczy się tempa nadawcy, jego niedoskonałości. Bo przyznam, że jak dałem te parametry, takie no, jakieś tam kryteria z góry ustalone, jak to różne tam opisy sugerowały, to za diabła nie udało mi się poprawnie wysłać jednego wyrazu. Ale gdy mu te kryteria zluzowałem, że kropka nie musi być 3 razy krótsza od kreski, to wtedy mimo moich marnych umiejętności jak najbardziej program działał i rozpoznawał to, co próbowałem tam nadawać. No temat, myślę, dość ciekawy. No i powiedzmy na czasie, tak? Bo w zasadzie sztuczna inteligencja. Do usłyszenia.